Zrobiliśmy chyba już wszystko, co trzeba było tutaj zrobić. E, nazwiemy sobie tę kolekcję po prostu sofa i ją zwiniemy. W tym miejscu będzie tylko i wyłącznie sama w sobie sofa. Robimy nową kolekcję, którą nazwiemy Scene i tutaj umieścimy wszystkie elementy związane ze sceną, oświetleniem i przygotowaniem do renderu. E, wracamy do widoku standardowego viewport shadingu, czyli albo wybieramy go tu z góry, albo wybieramy skrót Z i Solid. Tak będzie po prostu nam wygodniej na ten moment. Tworzymy nową przestrzeń roboczą. Na jednej z nich dodajemy kamerę, czyli Shift A i Camera. Ona w tym momencie patrzy totalnie nigdzie, więc musimy wcisnąć sobie zero na klawiaturze numerycznej. Następnie G. Teraz wciskamy scroll myszki i przeciągamy do siebie. W tym momencie już coś nam się ukazało. Tak. Tutaj możemy wskoczyć sobie w orto z góry, trochę zmienić kąt, żeby natomiast ją obrócić do góry. Wciskamy R. Jeżeli wciśniemy po prostu X, to będzie to obracało po globalnym X-ie, tak jak tu widzicie. Natomiast jeżeli drugi raz wciśniemy X, to będziemy się obracać po takim indywidualnym X-ie, który każdy z obiektów ma. O to nam właśnie w tym momencie chodzi. Więc ustawiamy się mniej więcej w ten sposób, odjedziemy jeszcze trochę bardziej. OK. I kamerę mamy ustawioną. Teraz musimy zrobić coś, żeby ta kanapa na czymś stała. Dodajemy dobrze nam znany plane. Skalujemy go trochę. Następnie wchodzimy w tryb edycji i tamte dwie krawędzie wyciągamy do góry, czyli na osi Z. Tak długo, aż znikną nam za pole widzenia kamery. Teraz zaznaczamy te trzy krawędzie i zniwelujemy te narożniki, czyli kontrol B, robimy po prostu bevel. Po wyjściu Shade Smooth i mamy taką wstępną scenę gotową. Teraz wypadałoby zobaczyć, jak ona jest oświetlona. Wybieramy tryb wyświetlania na Rendered i jest bardzo ciemno, bo jak pamiętacie, pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy podczas tej lekcji, to usunięcie światła. Więc teraz trzeba dodać jakieś nowe. Zaczniemy od oświetlenia samej kanapy, więc dodajemy Light Area. To tworzy nam kwadratowe źródło światła, które ustawiamy mniej więcej tak jak w takiej zwykłej fotografii, czyli jedno trochę bardziej z lewej, drugie trochę z prawej, różne moce. Obracamy je na X-ie.
na osi Z i zmieniamy przede wszystkim moc na trochę większą w zakładce właściwości światła. Dobra, dałbym trochę wyżej. OK. Duplikujemy Shift D, ustawiamy z drugiej strony. Zmniejszamy trochę moc, żeby zrobić nieco bardziej kontrast. Może nawet bardziej z góry poświecimy z tej strony. OK. To, co ja zawsze lubię robić, to dodatkowe światło od tyłu. Delikatnie z tyłu podświetli czterdzieści. To zrobi delikatną poświatę na modelu z tyłu. Ok, sam w sobie model mamy wstępnie oświetlony. To jest dosyć poprawne, zwykłe oświetlenie modelu produktowego, renderu produktowego. Teraz musimy poświecić to całe tło. Więc skopiujemy sobie jedno z nich, obrócimy o sto osiemdziesiąt stopni, zwiększymy trochę moc, żeby to tło było bardziej rzeczywiście oświetlone. Może być jedno z tej strony, drugie nieco bardziej z tej. Trzecie może poświecić od frontu. I teraz, skoro mamy to wszystko już poustawiane, to możemy spróbować to wyrenderować. E, musimy najpierw poustawiać kilka rzeczy, więc wchodzimy w zakładkę Render. Jest tu bardzo dużo zakładek i przycisków, ale żadne z nich nie jest Wam na ten moment potrzebne, oprócz tego Max Samples. Zmieniamy z tej ogromnej wartości na coś pokroju trzysta. Sample to ilość przejść, ile razy was, wasz komputer będzie liczył ten obrazek, czyli renderował w zasadzie ten dany fragment. Stąd to tak naprawdę tyle. W drugiej zakładce Output możecie zmienić rozdzielczość. Ja ustawię dwieście procent, żeby to było cztery K i to tak naprawdę na ten moment tyle. Żeby nie obciążać za bardzo komputera podczas samego renderu, wracamy w Solid, wybieramy Render oraz Render Image.
W tym momencie wasz komputer będzie liczył obrazek. Tutaj, jak widzicie, jest ilość sampli, czyli on tą kratkę będzie trzysta razy przeliczał każde odbicie światła. Za każdym kolejnym samplem będzie się redukował szum. Można włączyć denoise, który jest domyślnie włączony, działa bardzo dobrze. Natomiast jeżeli robicie coś mocno zdetalowanego, to często robi się to bez denoise'a, a z większą ilością sampli. Wiąże się to z tym, że render robi się znacznie dłużej, bo czasami to musi być tysiąc, tysiąc pięćset sampli, więc to się wydłuża o ileś tam razy. Natomiast do takich standardowych produktówek tego typu wystarczy trzysta sampli. Wygląda na to, że mamy tę lekcję za sobą. Jeżeli mieliście jakąkolwiek trudność, jeżeli napotkaliście jakiś problem, śmiało piszcie w komentarzu albo na naszej grupie na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. Na ten moment ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.